Cześć. Mam właśnie przerwę w pracy i postanowiłem tą przerwę wykorzystać na to, żeby wyczyścić sobie okulary, żeby mieć lepszy wzrok. A przede wszystkim po to, żeby przy swojej pracy, przy komputerze, żeby się nie pomylić. Można przerwę w pracy wykorzystać różnie. Można na przykład także przeczytać fragment Słowa Bożego. Ja dzisiaj wybrałem fragment z listu do Rzymian z 10 rozdziału, 13 werset. Mówi tak. Każdy bowiem, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony. Jakie to jest imię? Imię Jezus oznacza Bóg jest zbawieniem, Jahwe zbawia. I kiedy przyjąłem to zbawienie, kiedy wyznałem, że Jezus jest moim Panem, każdego dnia, w każdej sytuacji mojego życia, wzywam imienia Pana do różnych spraw w moim życiu, właściwie do wszystkich spraw w moim życiu, bo w tym imieniu jest bezpieczeństwo, jest zbawienie i to imię jest wielkie i cudowne, o tym mówi właśnie Biblia. Kawa nastawiona po to, żeby pobudzić jeszcze zmysły do pracy, przeczytane Słowo Boże, które wyostrza wzrok duchowy, żeby lepiej widzieć Boże sprawy. No więc wykorzystam tą przerwę do końca, a wam życzę tego, żebyście w każdej sytuacji swojego życia wzywali imienia Pańskiego, imienia Jezus, ale również sięgali do Słowa Bożego, bo w nim jest natchnienie i w nim znajdziecie wskazówki do tego, jak pełnić na co dzień wolę Bożą. Ja idę po kawę. Jak cudowne jest imię Twe, nic z nim nie równa się. Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezus.